Idea współpracy transgranicznej na terenie Europy zrodziła się tuż po II wojnie światowej. Podyktowana była zmianami społeczno-kulturalnymi, chęcią nawiązania kontaktów i zatarcia stereotypów o sąsiadach. Ze względu na peryferyjne położenie, obszary przygraniczne często nie mogły też korzystać z rozwoju gospodarczego pozostałych części kraju. Pojawiały się zatem pomysły, by wzmacniać pozycję gmin przygranicznych, działając wspólnie. W tym celu już od lat 50. XX wieku zaczęto tworzyć euroregiony. Pierwszy, Euregio, powstał na granicy holendersko-niemieckiej w roku 1958. Po obu stronach granicy zawiązano bliźniacze organizacje skupiające jednostki samorządu terytorialnego, których działania od początku koncentrowały się na wydarzeniach kulturalnych, sportowych i artystycznych umożliwiających spotkania obywateli. Śladem wytyczonym przez Euregio poszło wiele samorządów zlokalizowanych na europejskich pograniczach, a w latach 90. możliwość współpracy transgranicznej zyskały Polska i Czechy, dzięki czemu dziś świętujemy 25-lecie Euroregionu Silesia. 20 września 1998 roku. Ten dzień na zawsze zapisał się w historii polsko-czeskiego pogranicza jako data, od której granica między naszymi krajami zaczęła się zacierać. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie podpisana w 1991 roku umowa o współpracy pomiędzy sąsiadującymi ze sobą miastami Opawą i Raciborzem. Współpraca ta sukcesywnie pogłębiała się od roku 1994 za kadencji ówczesnych włodarzy tych miast Andrzeja Markowiaka i Jana Mrazka.
Euroregion to jest twór, który dojrzewał w naszej, nie mówię tylko w mojej, ale w naszej świadomości w Urzędzie Miasta od pewnego czasu, od momentu chyba, kiedy uświadomiliśmy sobie położenie przygraniczne z Republiką, najpierw jeszcze Czechosłowacją, a potem Republiką Czeską.
My jsme si uvědomovali v prvních letech po demokratických změnách v Polsku i v Česku, že je třeba prohloubit spolupráci obou států, a to z toho důvodu, že jsme si přáli, abychom měli na hranicích dobré sousedy a abychom je taky znali a abychom pro ty naše řadové občany něco konkrétního udělali. My jsme se domluvili s Andřejem Markowiakem, že budou dvě města z každé strany. Z polské strany to byl Racibórz a Głubczyce, z české strany Opava a Krnov.
Uznaliśmy wspólnie z kolegami z Głubczyc i z Krnowa, no i oczywiście z Opawy, że dla tworzenia Euroregionu Wzorem innych przygranicznych obszarów powinniśmy stworzyć najpierw stowarzyszenia po polskiej i po czeskiej stronie i dopiero te stowarzyszenia będą mogły doprowadzić do zawarcia właściwej umowy.
W tworzenie stowarzyszenia po stronie polskiej zaangażowanych było 13 gmin. Odpowiednik organizacji po stronie czeskiej utworzyły dwa samorządy. Formalizacja stowarzyszeń dała możliwość podjęcia dalszych działań na rzecz polsko-czeskiej współpracy.
Sešli jsme se po dlouhých přípravách tady v Opavě, v kostele svatého Václava a tam v Moravské kapli jsme podepsali zakládací listinu Euroregionu.
Złożenie podpisu pod umową o utworzeniu Euroregionu to też ma wymiar właśnie symboliczny, a jednocześnie daje poczucie dobrze wykonanej pracy, dużej pracy, której oczywiście nie można byłoby wykonać, gdybym nie trafił na doskonałych partnerów.
Celem statutowym Euroregionu Silesia stało się wspieranie polsko-czeskiej współpracy, która ma na celu zmniejszanie negatywnego wpływu istniejącej granicy państwa, a także zapewnienie równomiernego rozwoju pogranicza i umożliwienie płynnej integracji tego obszaru. I choć wraz z powstaniem Euroregionu Silesia samorządy oraz podległe im jednostki miały utorowaną drogę do wspólnych działań, granica wciąż istniała dla zwykłych obywateli.
Ówczesny prezydent miasta Raciborza, pan Andrzej Markowiak, jak również ówczesny wójt gminy Krzyżanowice, pan Wilhelm Wolnik, często mówili o problemach naszych mieszkańców przy przekraczaniu granicy.
Jako konkrétní příklad mohu uvést, když jsme s Andřejem Markowiakem otvírali przejście graniczne mezi Opavou a Pilštěm, tak tam byl pracovník Stráži graničnej, který říkal, já patřím už 30 lat na miasto Opava, na ty věže kostelů a na ratuš opavský, ale nikdy jsem v životě v Opavě nebyl.
Konwenty odbywały się w bezpośrednim sąsiedztwie przejścia granicznego w Chałupkach i często żeśmy widzieli, jaka jest sytuacja na jednym z nielicznych przejść granicznych na terenie naszego województwa.
Wielkie zmiany przyniosły kolejne lata. W 2004 roku Polska i Czechy stały się członkami Unii Europejskiej, a 3 lata później nasze kraje dołączyły do strefy Schengen.
Na pewno Schengen spowodowało taki wybuch, przynajmniej u nas, takich spontanicznych akcji, nie tylko w ramach mikroprojektów, w ramach dużych projektów, ale już później te kontakty zostały i są do dzisiaj pielęgnowane przez różne organizacje, czy to emerytów, czy jednostki straży, czy przedszkola, czy szkoły.
Uważam, że brak kontroli granicznej to jest przede wszystkim instrument skierowany do wszystkich obywateli, Polski i Czech tutaj z pogranicza. To zdecydowanie taki mechanizm, który pozwala nam zapomnieć o tych dawnych czasach i bez już żadnych skrępowań rozwijać tą współpracę.
Współpraca, choć trwała już od kilku lat, teraz miała możliwość w pełni się rozwinąć, także za sprawą środków finansowych. Od momentu wstąpienia do Unii Europejskiej Polska i Czechy mogły już w pełni korzystać z Funduszu Małych Projektów, będącego niepodzielną częścią programów unijnych. Euroregion Silesia stał się jednostką zarządzającą tym funduszem na obszarze swojej działalności.
Jeżeli chodzi o projekty realizowane w Euroregionie Silesia, to przede wszystkim mówimy o funduszu mikroprojektów, o projektach realizowanych przez mikrobeneficjentów dzięki finansowaniu z Unii Europejskiej. To już ponad 1153 mikroprojekty zrealizowane przez naszych mikrobeneficjentów.
Ta współpraca transgraniczna była takim poligonem doświadczalnym. Tutaj uczyliśmy się rzeczywiście mechanizmów wsparcia, uczyliśmy się sięgać po środki europejskie.
Doświadczenie, które w nich zdobywaliśmy od początku, no, dało taką pewność w tym, że to, co będziemy robili w dużych projektach, no, będzie się sprawdzało.
Przez te wszystkie lata na te 1153 mikroprojekty zostało przeznaczonych ponad 13 milionów euro. To są olbrzymie pieniądze, które dzięki uczestnictwu w Unii Europejskiej jest możliwość dystrybuowania właśnie między innymi przez euroregiony na pogranicze. To są bardzo duże pieniądze, myślę, na fundusze mikroprojektów, które pozwalają właśnie temu pograniczu się rozwijać, współpracować, ale też zostawiać takie małe inwestycje, które każdy, myślę, mieszkaniec czy osoba przyjeżdżająca widzi, jak zmienia się to pogranicze, między innymi dzięki funduszom małych projektów polsko-czeskich.
Z Funduszu Mikroprojektów korzystać mogą stowarzyszenia chcące pozyskać fundusze unijne na działania transgraniczne w wysokości do kilkudziesięciu tysięcy euro. Najwięcej małych projektów wciąż jednak realizowanych jest przez samorządy i podległe im jednostki, takie jak szkoły czy przedszkola. Korzyści płynące z członkowstwa w bliźniaczych stowarzyszeniach wraz z biegiem lat zaczęło dostrzegać coraz więcej gmin. Dziś Euroregion Silesia tworzy ich w sumie 75. Z uwagi na różnice w podziale administracyjnym zdecydowanie więcej samorządów reprezentuje stronę czeską. Są to gminy z powiatów Opawa, Ostrawa, Nowy Jiczin i Bruntal. W Polsce to 22 gminy z powiatów raciborskiego, wodzisławskiego, rybnickiego i głubczyckiego.
Dzięki temu, że gmina Głubczyce jest częścią Euroregionu Silesia, możemy pozyskiwać transgraniczne środki europejskie. Dzięki temu możemy współpracować z naszymi partnerami po stronie czeskiej na pograniczu polsko-czeskim.
Gmina Krzyżanowice ma specyficzne położenie. Leżymy na samej granicy polsko-czeskiej, graniczymy z czterema gminami, Chać, Pisz, Jeżowice i Bogumin, i z wszystkimi mamy partnerstwa podpisane i to już 25 lat temu.
Z Boguminem w 2010. Zawarte partnerstwa, liczba realizowanych projektów pogłębiała i tak dobre relacje między partnerami polskimi i czeskimi w naszych gminach, pomiędzy organizacjami i one zaowocowały te kontakty również kolejnymi znowu projektami.
Poprzez Euroregion Silesia czujemy się mocno związani z pograniczem polsko-czeskim. Nawiązując współpracę z gminami partnerskimi z Czeskiej Republiki, realizujemy ciekawe projekty oraz nawzajem uczymy się dobrych praktyk. Uczestnicząc w różnych wydarzeniach kulturalnych poznajemy własne tradycje, ale również zawiązujemy przyjaźnie, które jednoczą nas i wzmacniają w ramach Unii Europejskiej.
Město Budišov nad Budišovkou je členem Euroregionu Silesia 21 let. Spolupráce byla intenzivnější od roku 2010. Co máme díky Euroregionu Silesia? Hlavně jsou to projekty, zrealizovalo se mnoho pěkných akcí, ať už jsou to investiční projekty, postavili jsme discgolfový park, rozhlednu Halaška, zázemí rozhledny, ale mnoho táborů pro rybáře, fotbalisty, školní projekty, takže bylo mnoho pěkných akcí, které by si třeba naše děti nemohly dovolit.
Gmina Mszana realizowała wiele projektów, ale jednym z takich znaczących, który miał służyć poprawie atrakcyjności gminy w rozwoju turystyki, był projekt realizowany w ramach Interregu 5A pod nazwą Udostępnienie Odry i Olzy. W trakcie tego projektu powstało miejsce w Mszanie dla pojazdów turystycznych z całą infrastrukturą związaną z turystyką karawaningową.
W ostatnich 10 latach było znaczne przyspieszenie i ponad 50 projektów właśnie powstało od roku 2010 do dzisiaj. Kolejne są pisane i kolejne przygotowywane.
Ale wspomnę tutaj o ostatnim bardzo ciekawym projekcie, który zrealizowaliśmy pod nazwą Przyroda, Kultura i Kosmos. Był to projekt realizowany także w partnerstwie z partnerami polskimi i czeskimi. Polegał on na uatrakcyjnieniu naszej wieży i muzeum, a nasza wieża jest akurat w szlaku wież Silesianka.
A to flagowy produkt turystyczny Euroregionu Silesia, bo oprócz mikroprojektów Związek Stowarzyszeń realizuje także projekty własne.
Je třeba říct, že Silesianka je hlavně česko-polský přeshraniční produkt. A pokud se zaměříme na české území, tak se bavíme o 23 objektech, rozhlednách a vyhlídkových místech, které se nalézají, nacházejí na území okresu Ostrava, Opava a Nový Jičín.
Jeżeli mówimy o szlaku Silesianka po stronie polskiej, tworzy go 11 obiektów, przede wszystkim wieże widokowe, ale też kilka platform widokowych. Zlokalizowane są na terenie naszych powiatów głubczycki, raciborski i wodzisławski. Są to obiekty historyczne, które podlegały rekonstrukcji, renowacji, jak na przykład baszta w Wodzisławiu Śląskim.
ale też nowoczesne konstrukcje metalowe wybudowane od zera właśnie w ramach pomysłów na realizację szlaku. Były to duże inwestycje realizowane bezpośrednio przez gminy, jak na przykład gmina Krzyżanowice.
Po stworzeniu szlaku turystycznego przyszła pora na jego promowanie. W roku 2023 realizowany jest kolejny projekt własny Euroregionu, będący kontynuacją Silezjanki. W jego ramach przy wieżach widokowych na terenie Polski i Czech organizowane są imprezy plenerowe. Zorganizowanie działań w ramach projektu Poznaj naszą Silezjankę wymaga sporego zaangażowania, podobnie jak inne aktywności. Do ostatniej kategorii działań statutowych Euroregionu zaliczyć można m.in. udział w grupie roboczej do spraw współpracy euroregionalnej Polsko-Czeskiej Komisji Międzyrządowej do spraw współpracy transgranicznej. Stowarzyszenie Gmin Dorzecza Górnej Odry jest też członkiem Federacji Euroregionów RP i bierze aktywny udział w Forum Polskich Regionów Granicznych. Realizację wszystkich zadań Euroregionu zapewniają sekretariaty stowarzyszeń. Ich działalność możliwa jest dzięki wsparciu gmin członkowskich. Biuro po stronie czeskiej znajduje się w centrum Opawy przy ulicy Piekarskiej.
W Raciborzu od wielu lat już mieścimy się przy ulicy Batorego. Tu pracuje 7 osób, które na co dzień z tą współpracą transgraniczną mają do czynienia.
Já myslím, že ta naše spolupráce je velice přínosná, velice intenzivní a hlavně je společná, což spojuje nás jako Euroregion Silesia, byť jsme dva jednotlivé subjekty na každé straně území.
Tak na dobrą sprawę komunikujemy się w tych naszych dwóch językach. My mówimy po polsku, piszemy po polsku, Czesi mówią po czesku, piszą po czesku, ale się rozumiemy, że właśnie jesteśmy w stanie gdzieś tą bieżącą komunikację w tych dwóch językach prowadzić.
A w razie tłumaczeń specjalistycznych dokumentów korzysta się z usług sprawdzonych tłumaczy. Najważniejsze dla dobrej komunikacji i współpracy są jednak chęci, a tych w Euroregionie nie brakuje od 25 lat, nawet pomimo trudności, takich jak wybuch pandemii koronawirusa w roku 2020 czy atak Rosji na Ukrainę 2 lata później.
Okres pandemii koronawirusa był dla stowarzyszenia nowym doświadczeniem, które nas jakby motywowało do wspierania działań administracji tak rządowej, jak i samorządowej w wypracowaniu bezpiecznych metod przekraczania granicy dla naszych mieszkańców, szczególnie tych, którzy podjęli pracę po stronie czeskiej. Trzeba powiedzieć, że również takim trudnym okresem była kwestia dużej fali uchodźców, która przybyła na nasze pogranicze. Dzięki kontaktom z naszymi partnerami również żeśmy wypracowali właściwą drogę przyjęcia ich, jak również zakwaterowania w naszych obiektach.
A je to neuvěřitelné, je to už čtvrt století, to je dlouhá doba. A věřím, že Euroregion za tu dobu splnil své poslání a věřím, že tomu bude i v budoucnu.
Te 25 lat no, pokazało, że naprawdę jesteśmy w stanie dużo rzeczy zrealizować razem.
Euroregion Silesia, dá se říct, je moje dítě. V letošním roce Euroregion Silesia slaví 25 let. Já pro Euroregion Silesia jsem pracovala 23 let, takže se dá říct, že jsem s Euroregionem Silesia prožila těžké chvíle jeho dospívání, ale prožila jsem s ním chvíle krásné, na které budu moc hezky vzpomínat. Bude se mi po něm moc stýskat.
Stery w sekretariacie stowarzyszenia po stronie czeskiej przejął w roku 2023 Roman Tomanek, przed którym wiele nowych wyzwań. Rok jubileuszowy dla Euroregionu Silesia to czas, w którym uruchomiona została nowa perspektywa finansowa na lata 2021-2027.
Program służy temu, aby łączyć nasze obszary krajów członkowskich Unii Europejskiej, Polska, Czechy, dwa różne kraje. I wiadomo, że na tych granicach te różnice są najbardziej kontrastowe. Na pewno warto wspomnieć o nowych tematach, które po 7 latach starej perspektywy się pojawiają. To ochrona środowiska naturalnego, retencja wody, czyli walki ze skutkami zmian klimatycznych i zarządzanie wspólnie obszarami leśnymi. Na pewno bardzo lubiana, bardzo popularna i bardzo dobrze działająca współpraca straży pożarnych. W nowych tematach możliwość inwestowania w infrastrukturę kolejową transgraniczną, czyli odbudowę połączeń transgranicznych kolejowych. I nowym tematem jest wsparcie środowiska około biznesowego, przedsiębiorczości, pomagających przedsiębiorcom w wchodzeniu na rynek sąsiada, czyli polskich firm na rynek czeski, odwrotnie czeskich na polski, ale też transfer innowacji do tych przedsiębiorstw, małych, średnich przedsiębiorstw na pograniczu.
Końcem tego roku myślę, że we wszystkich euroregionach, na pewno w Euroregionie Silesia, chcemy już uruchomić nabory do funduszy mikroprojektów. Także będzie to też rok takiego płynnego przejścia z okresu programowania 14-20 do 21-27 i beneficjenci tak na dobrą sprawę dopiero co zakończą, rozliczą swoje projekty ze starej perspektywy i już będą mogli składać pomysły, projekty do perspektywy 21-27.
Pomysłów na kolejne działania nie brakuje. Wśród członków Euroregionu Silesia dziś, po 25 latach, wciąż tkwi ogromna chęć współpracy i pogłębiania międzynarodowych relacji.
Myślę, że dbanie o współpracę transgraniczną to też kolejne inicjatywy, nowe partnerstwa na pograniczu.
Pomimo tego, że wiele rzeczy udało się zrealizować, jeszcze wiele rzeczy myślę, że na tym pograniczu jest do zrobienia. No i jakby tą rolą naszą jest właśnie znajdywanie tego, co jeszcze trzeba poprawić, co jeszcze trzeba rozwiązać, albo jak wzbogacić to pogranicze, żebyśmy po prostu lepiej nam się żyło.
Je to důležitá věc do budoucna a chceme se samozřejmě věnovat i nadále rozvoji česko-polské spolupráce na našem území. K tomu máme i náš společný strategický dokument na léta 2021 až 2027 a přál bych nám, aby jsme setrvali a pracovali společně dál.
Cieszę się bardzo, że dzisiaj granica jest tylko jakimś takim umownym miejscem różnic między Polską i Czechami, bo nas już nie różni nic. My wspólnie tworzymy własną kulturę, tożsamość i tą naszą współpracę i to jest piękne w tym przygranicznym, transgranicznym funkcjonowaniu naszych mieszkańców i naszych gmin.